Witam bardzo serdecznie pana profesora Jacka Pyżalskiego, który dzisiaj w dwóch częściach, jedna wykładowa, druga warsztatowa, na temat tego, co działa, kiedy nic nie działa, o trudnych zachowaniach uczniów i przemocy rówieśniczej. Oddaję głos.
Dzień dobry Państwu. To jest dziesiąta konferencja. Byłem w Miętnym na dwa tysiące szóstym, a potem wiele razy. Mam wrażenie, że chyba najwięcej razy ze wszystkich. I zastanawiając się, co pokazać, tak? W sensie tym, tego, czym się zajmuję, a Państwo, większa część osób wie, że się zajmuję socjalizacją, wychowaniem, trudnymi zachowaniami uczniów. Zdecydowałem się na to, żeby zrobić zamiast wiele rzeczy pobieżnie, to porządnie jedną. I <clears throat> ze wszystkich rzeczy, które mogły się pojawić, wybrałem przemoc rówieśniczą i zaraz Państwu powiem w kilku słowach dlaczego, ale powiem najpierw też, jak to będzie wyglądać. Przez tą część pierwszą wykładową, ona będzie trwała godzinę. To będzie bardzo szybka godzina, zobaczycie Państwo, bo wbrew pozorom to jest taki temat, o którym się dużo mówi, on jest medialny, każdy był na wielu konferencjach, gdzie pokazywano statystyki. Natomiast jak przychodzi do takiego mówienia o nim na poziomie takim bardzo życiowym, takim konkretnym, tego, co się dzieje w szkole, przykładów i tak dalej, to okazuje się, że on nie jest tak do końca znany i nie jest tak do końca opracowany, jeśli chodzi o to, co robić w praktyce. To znaczy wszyscy mówią, ten problem istnieje, statystyki mówią, że on jest poważny, wiemy, że może przynieść poważne konsekwencje, to robić, gować, tak i tak dalej. Więc pierwsza część to będzie niezła piguła wiedzy, ale takiej bardzo konkretnej, która będzie potrzebna do drugiej części. Cała druga część, jak ktoś z Państwa się zdecyduje ze mną dalej pozostać, to będą już konkretne rozwiązania. Nie wszystkie możliwe, ale na pewno takie, które będzie można sobie wziąć i będzie można sobie zastosować u siebie w szkole, czy zaproponować komuś, żeby je zastosował. Tyle, ile się da, tak? Tyle, ile zdążymy. Na pewno to nie jest taki temat, który da się załatwić, ale na pewno też mamy tyle czasu, że możemy to zrobić w miarę poważnie. Wszyscy znają to zdjęcie, czy tego chłopca, tak? Sam, tak? Znęcano się, mówiono, że śmiesznie się ubiera, w ogóle jest gejem i jest śmieszny, brał sobie życie skutecznie zresztą. Zresztą później cała fala internetowego przedstawienia była eksploatowana do granic możliwości. Ja nie po to pokazuję, żeby to eksploatować, ale powiem Państwu tak. Jak przez piętnaście lat się zajmuję różnymi takimi historiami, to miałem okazję hmm, Dobre kilka razy spotkać się z nauczycielami czy dyrektorem szkoły, w której doszło do takiego czegoś, że uczeń albo sobie odebrał życie, albo próbował sobie odebrać życie. I powiem szczerze, że to jest chyba najpoważniejsza rzecz, która się może wydarzyć. Nie tylko tak instytucjonalnie, że jest problem prawny czy jakiś, ale tak po ludzku, tak? Widziałem rady pedagogiczne, w której to się wydarzyło i tak dalej, więc to jest po pierwsze, bywa tak, że ta przemoc rówieśnicza idzie w jakieś totalne ekstremum, tak? Takie, gdzie ktoś sobie odbiera życie. Ale ja znam dużo więcej sytuacji takich, gdzie, z, z mojej praktyki, gdzie uczeń na przykład w trzeciej klasie gimnazjum mówi: to ja i tak zmieniam szkołę, tak? W połowie, w połowie roku szkolnego, gdzie wiadomo, że to jest trudne, ale on mówi tak do tego stopnia nie chcę być z tymi moimi rówieśnikami, że ja wolę się przenieść, wolę absolutnie zmienić szkołę, tak? Albo sytuację, w której <clears throat> uczeń na przykład, czy uczennica, niedawno miałem taką sytuację, którą pomagałem trochę rozwiązywać, gdzie uczennica yy, na przykład po klasie cztery sześć jest w takim stanie, że nawet jak się przeprowadza z rodzicami do, in, do innego miejsca i zaczyna chodzić do gimnazjum, gdzie nie ma y, żadnego kolegi, który wcześniej z nią chodził, bo to jest inne miejsce, inna szkoła, nikt nic nie wie o niej, to ona jest na przykład w takim stanie, że w ogóle nie, nie, nie może funkcjonować w grupie rówieśniczej, całkiem nowej, tak? Czyli po pierwsze wybrałem to dlatego, że bywa, bywa naprawdę źle. Ale wiecie Państwo, gdzie bywa źle? Wcale to nie jest tak, że w tych szkołach ludzie, nie wiem, nie przejmują się, tak? Są niewrażliwi czy coś takiego. Czasami to wynika z tego, że... Mm, że po prostu brakuje nam trochę wyobraźni, ale też w różnych sytuacjach łatwo jest nie tylko być nieskutecznym, ale łatwo zrobić coś takiego w przypadku przemocy rówieśniczej, że zaszkodzimy. Wiem ze swojej praktyki, ale też z tego, że naprawdę w różnych sytuacjach różnym ludziom yy, i powiem takie przypadki, tam oczywiście anonimowo czyniąc to, że czasami są naprawdę banalnie proste rzeczy, które możemy zrobić, które przynoszą bardzo duży efekt. Że właśnie, to chcę powtórzyć, my szukamy często rozwiązań bardzo wyrafinowanych. Co to miałyby być za rozwiązania, żeby u nas w szkole się tam takie rzeczy nie działy? A okazuje się, że rzeczy proste uciekają nam, uciekają nam z praktyki, uciekają nam z codzienności, właśnie ich możemy nie zauważyć. I na te rzeczy będę chciał zwrócić też uwagę. I wreszcie y, ostatnia rzecz. Y, To jest też taki temat, w którym, to jest też taki temat, którego się właściwie się go pomija w kształceniu nauczycieli, albo się mówi o zjawisku, że istnieje takowe zjawisko, tak? No to my będziemy o tym mówić inaczej. No dobra, koniec tego wstępu. Jeszcze raz powtórzę, ta część to będzie wiedza, ale taka bardzo sprowadzona na ziemię, do takich rzeczy, takich białych plam, których się nie widzi. A jak ktoś czeka na metody, to po przerwie będzie druga część, gdzie znowu nie będzie już żadnej opowieści o zjawisku, a będzie już o tym, co można zrobić na poziomie takich naprawdę bardzo dużych konkretów. Na przykład, co można robić w nowej klasie, jak nie chcę, żeby mi coś takiego urosło, tak? Albo, no zobaczycie Państwo sami, ci, którzy będą chcieli. No dobrze.
Zacznę od takiego czegoś. Ja od wielu lat zadaję takie pytanie, które jak je zadaję w radach pedagogicznych, to ludzie, część ludzi tak cynicznie trochę się śmieje, bo mówią, że to banalne pytanie, pewnie to będzie głupie spotkanie. No bo ja zadaję pytanie, mówię do na przykład ludzi w radzie, słuchajcie, jak jeden uczeń coś drugiemu zrobi, nie? No przykrego, no bo to o tym będziemy mówić. To co to konkretnie on mu może zrobić? I wszyscy, no Boże, no to, to oczywista oczywistość. No to ja tak pytam każdego, tak nie będę tego robił, bo mam mało czasu, ale jakbyście Państwo sobie każdy pomyślał, co mu pierwsze przychodzi do głowy, to powiem Państwu, co z tego wynika. Ja zaraz powiem, co z tego wynika, jak pracuję z uczniami za moment. Jak tak pytam pierwszej osoby, to kopnąć go może ktoś mówi. Uderzyć go może. Wejść mu na matkę, coś brzydkiego mu powiedzieć na rodzinę. Może mu, prawda, yy, obrazić go, może go brzydko nazwać. To bywają rady pedagogiczne, proszę mi wierzyć, cała rada, czterdzieści na przykład osób, trzydzieści pięć, różnie, gdzie właściwie wszyscy wymieniają agresję fizyczną w różnych formach. Kopnął, uszczypnął, potargał za ucho i tak dalej. I słowną. Zwyzywał, brzydko do niego powiedział, brzydko go nazwał i tak dalej. I nic innego nie wymieniają. Zaraz powiem, co z tego wynika. Ale teraz powiem Państwu, przeskok robimy. Jak pracuję z gimnazjalistami, co mi się stosunkowo często zdarza, to bywają takie klasy, na przykład w gimnazjum albo w szkole, klasie szóstej szkoły podstawowej, gdzie się idzie jeden za jednym i właściwie uczniowie wymieniają fizyczną agresję i słowną. Tak samo. Czyli nie mówię, że zawsze i tylko, ale chcę powiedzieć jedną wyraźną rzecz. Koncentrujemy się na tych dwóch rodzajach. Dlaczego na fizycznej? Bo to jest taka najbardziej oczywista agresja, już dla kogoś, kto bajki ogląda, tak? Przychodzi wilk i wali zająca w głowę młotem, no nie? I wiadomo, co się tutaj dzieje, tak? Czyli jakby jak idę korytarzem i ktoś komuś sprzedaje kopniaka, albo go ciągnie za włosy, albo go szczypie, no to nikt nie ma wątpliwości, co się tu dzieje, że to jest zachowanie nieodpowiednie, niewłaściwe, agresywne, no i I to jest jasne. Oczywiście ta fizyczna agresja może dotyczyć rzeczy, jak mu wyrzucę przed W F-em buty, albo mu na, tam, nie wiem, kurtkę potargam, albo jak wyjdzie mu torbę wywalę przez okno, no to też jest fizyczna, taka przeniesiona, co prawda, bo nie dotyczy czyjegoś ciała, no ale jest. Ale to jest oczywiste i dla uczniów, i dla nauczycieli. Czyli może być fizyczna. Druga, słowna. No to też wszyscy wiemy, no brzydko go nazywa. Swoją drogą, wiecie Państwo, wiele osób kojarzy z wulgaryzmem. Jak zdarzało mi się pracować z klasami gimnazjum takimi A O, z takich lepszych, yy, z liceum, z takich lepszych liceów, to były miejsca, w których na przykład uczniowie, jak się z nimi rozmawiało, to bardziej mówili o takiej aluzji, takim w białych, eleganckich, koronkowych rękawiczkach do kogoś mówieniu, czyli to wcale te słowa nie muszą być mocnymi słowami Bosmana, tylko mogą być spokojnie bardzo zawalowanymi, delikatnymi słowami, które są podane w taki sposób, że ktoś zostaje wbity w ziemię. Natomiast powiem Państwu, co jest totalnie pomijane. Naprawdę jest pomijane.
Nie mówię, że wszędzie i przez wszystkich, ale rzeczywiście, rzeczywiście, zaraz to Państwu pokażę, totalnie tak. O tym mówią wszyscy, fizyczna, słowna tak. To jest pomijane, relacyjna, o co chodzi? Ja zawsze przywołuję sytuację pamiętnika chłopca, który widziałem i ten chłopiec napisał w tym pamiętniku: wolałbym, żeby mnie bili, niż żeby mnie traktowali jak powietrze. To jest taki rodzaj agresji rówieśniczej polegającej na tym, że się... Najgorsza w sumie rzecz, jaką można komuś zrobić. Jego nie ma, jest przeźroczysty, traktuje się go jak powietrze, traktuje się go, jakby go nie było. I wiecie Państwo, czemu, to, czemu uczniowie tego nie wymieniają? Bo uczeń, który to robi, na przykład kogoś traktuje jak powietrze, jak mu powiemy, dlaczego to robisz, on powie, a muszę go lubić. Dlaczego mam go lubić? Ja go akurat nie lubię, lubię kogoś innego, tak? Ten uczeń mówi, ja, ja coś robię? Nic mu nie robię. No, na tym polega problem, ale zobaczcie Państwo, dla nas to jest problem. Dlaczego? Tu nam chodzi o to, żeby ktoś przestał bić. Tu nam o to chodzi, żeby ktoś przestał wyzywać. A tutaj jest kompletnie odwrotnie. Bo tu nam o to chodzi, żeby ktoś zaczął się z nim zadawać, żeby go uwzględniał, żeby go, nie wiem, zapraszał do różnych aktywności i tak dalej. Łatwo powiedzieć, trudno zrobić. No bo co, mam przyprowadzić tego kogoś, wyciągnąć go za uszy z kapelusza i powiedzieć, to jest wasz wspaniały kolega, macie go polubić. I dlatego to to pomijamy. Ja powiem Państwu z praktyki coś bardzo ciekawego i to wiele osób mi opowiadało. Zdarza się, że w nowej klasie ktoś jest taki. Mnóstwo jest takich uczniów. Nikt go palcem nie dotknie, nikt go nie kopnie, nikt mu nic nie zrobi, nawet go nie wyzywają specjalnie. O, raczej mówią o nim niż do niego. Natomiast my to, to patrzymy i mówimy, no nic się nie dzieje. No może to niedobrze, że on tak sobie trochę siedzi na boku, ale też nic mu nie robią, więc to nie wymaga żadnej interwencji. Powiem Państwu, co się dzieje często, jaka to jest bomba z opóźnionym zapłonem. Hmm. Często się dzieje tak, że oto ten uczeń sobie tak funkcjonuje jako taki wolny elektron, tak sobie funkcjonuje, funkcjonuje przez rok. Po tym roku ktoś nagle robi mu coś z tej bajki. Brzydko do niego mówi albo fizycznie go atakuje. I niestety okazuje się, że procentuje ten wcześniejszy rok, kiedy on był tak odrzucony, bo on nie ma żadnej więzi z klasą, nie ma nikogo, kto stanie w jego obronie, nie ma nikogo, kto jakoś zareaguje i w tej sytuacji to idzie jak po ściernisku suchym po prostu ogień. Czyli bardzo często ta agresja relacyjna jest pomijana, ale to jest bardzo straszna rzecz, tak? Bo, yy, bo, bo jakby ona nie wymaga bezpośredniej interwencji. No wreszcie jest cyber, nie? Czyli można różne rzeczy zrobić za pomocą internetu, tak? Brzydko go skomentować, nie wiem, yy, zdradzić jakieś jego tajemnice. Opowiem Państwu dzisiaj o takim przypadku pewnie za moment, bardzo interesującym. Natomiast to, co chciałbym, chciałbym powiedzieć, to one wszystkie bardzo często współwystępują, czyli one wszystkie bardzo często pojawiają się gdzieś tam jakoś równomiernie w miarę, natomiast są pewne prawidłowości, o których Państwu powiem. To jest częstsze w młodszym wieku, tak? W przedszkolach prędzej, czy uczeń w szkole podstawowej kogoś kopnie niż starszy, co nie znaczy, że tamten tego w ogóle nie zrobi. Zresztą my inaczej reagujemy. Jak się pobiją na przerwie czwartoklasiści, to się inaczej reaguje niż jak się pobiją na przerwie uczniowie na przykład z drugiej klasy gimnazjum. Słowna agresja, ona troszkę rośnie, tak, wraz z wiekiem, według większości badań. Relacyjna też rośnie. Cyber jest ciekawa, bo cyber tak, w podstawówce jest niska, W, w gimnazjum jest wyższa, a potem maleje. To jest taki grzyb, no nie? Taki, taki ciekawy. Natomiast muszę Państwu teraz coś powiedzieć tak na myślenie, ale to jest ważne. Posłuchajcie. Wszyscy byliśmy dziećmi i możemy się zastanowić, analizując nasze doświadczenia dziecięce i jakby nas po drugiej stronie barykady, czy to nie jest przesada, bo może się gada o takim czymś, a to jak świat stary to było, no bo trochę tak jest. Czy jest ktoś na sali, trochę retorycznie pytam, nie trzeba podnosić oczywiście rąk, ale czy jest ktoś na sali, kto naprawdę nie doznał nigdy w szkole, że ktoś go kopnął, pociągnął za włosy, podstawił mu nogę, pstryknął go w ucho, uszczypnął go w, nie wiem, w coś, tak? I tak dalej? Nie sądzę. Coś jeszcze Państwu będę dalej imputował. Czy jest ktoś na sali, kto naprawdę może z ręką na sercu powiedzieć, chyba że to wyparł, że nie kopnął nikogo nigdy, nie, nie pociągnął go samemu za włosy, nie sprzedał mu plaskacza, nie, nie, nie zrobił czegoś? Pewnie każdy to zrobił. Gdzieś kiedyś jakoś. Słowna? Czy aby na pewno nie mieliśmy przezwisk jakiś, nie mówili do nas jakiś Jacek Placek, nie, i tak dalej? Było, nie? Być może do nas mówili, ale być może sami nie pozostawaliśmy dłużni i my także mówiliśmy do kogoś innego, czyli była. Relacyjna? Nigdy nikomu nie powiedzieliśmy, nie bawię się z tobą, weź, tutaj nie wchodzisz, nie jesteś zaproszony, odejdź, ktoś inny wchodzi do bazy i tak dalej. Było. I w drugą stronę. Cyber było trudniejsze, bo przez telefon stacjonarny nie jest tak łatwo realizować przemoc rówieśniczą, tak? Ale, ale, ale było, nie? No to moje pytanie brzmi. Każdy, jak, jest, jak, jak, nie, jak się nie czarujemy, tylko jesteśmy realistami na tej sali, to możemy powiedzieć, zawsze jak jest grupa dzieci czy młodzieży, to w jakimś stopniu te rzeczy muszą występować. Nie ma takiej grupy, gdzie nie występują, no chyba że to nie wiem, co to by było, bo nawet super zdyscyplinowane, takie bym powiedział, skonstruowane totalitarnie systemy pod tym miały falę na przykład ukrytą, tak? Nawet pozornie to był porządek, takie rzeczy się nie działy, a wieczorem na boku gdzieś tam się działo. Czyli tego się nie da nawet totalitarnymi metodami sprawić, żeby to, to, to nie występowało. My wiemy, że każdy z nas chodził do szkoły, w której występowało, natomiast powstaje ważne pytanie. Jak ono brzmi? Jak się nie pomylić i czegoś, co jest rozwojowe, nie pomylić z czymś, co jest patologiczne i co na przykład doprowadzi do tego, co było na tym zdjęciu przed chwilą, tak? Czyli jak krótko mówiąc, nie, nie, jak zrobić, żebyśmy w szkole nie było tak, mamy poważną sytuację, a my mówimy, tak bywa między dziećmi, oj, rozwojowa rzecz bywa, bywało i być będzie w przyszłości, także tak samo. Jak tego nie pomylić? No i powiem Państwu, jak tego nie pomylić. Oto w latach siedemdziesiątych w Norwegii było coś takiego, że my mamy jedną sytuację mocną, kilka w Polsce takich głośnych tego typu. Natomiast w Norwegii w latach siedemdziesiątych była seria samobójstw yy, młodych ludzi, głównie chłopców, ciekawe, też chłopców. Właśnie częściej chłopcy odbierali sobie życie. I jak zaczęto to badać, tak badać, dziennikarze przyszli tak samo jak tutaj do szkół i zaczęli pytać, a jak to było, a dlaczego on, a co mu się stało, a co mu zrobili? No to często ci uczniowie, czy rodzice, czy ci pytani mówili, a bo, je, bo, jego, bo jemu przykrości robili inni uczniowie, albo jego źle traktowali, albo do niego brzydko mówili, albo go tam przez ileś lat go źle traktowali. Nie wiem, czy Państwo o tym wiecie, to jest ciekawostka, ale warto wiedzieć. Słynne strzelaniny szkolne w U S A, tak, w Columbine. dziewięćdziesiąt procent tych sytuacji to są ofiary przemocy rówieśniczej, ci, którzy później byli agresorami, tak? To nawet była badanie były takie naukowe, gdzie ktoś przeanalizował jakby, kto to był. To to jest interesujące, to warto wiedzieć, że to tak wyglądało. Natomiast yy, przyjechał wtedy Olweus niejaki, tak? Yy, człowiek, który jest obecnie wiekowym psychologiem, a wtedy był młodym psychologiem, przyjechał ze Szwecji do Norwegii. Niektórzy myślą ciągle, że on jest z Norwegii, bo tak dawno tam pojechał, ale przyjechał ze Szwecji do Norwegii i powiedział, to ja muszę jako badacz tym zjawisku się przyjrzeć, ale konkretnie, nie jak dziennikarze, tylko jak ktoś, kto chce pomóc. I powiem Państwu, że on nie był, on był niezły, bo on nie tylko to zjawisko zdefiniował i je jakoś zaobserwował i zbadał, ale on też stworzył później programy, które miały skuteczność na poziomie pięćdziesiąt procent w zmniejszeniu jakby odsetka ofiar, więc był bardzo dobry pod tym względem, czyli był tak, połączył teorię z praktyką. Ja się to staram ciągle robić i mam nadzieję, że mi to jakoś będzie wychodzić ciągle. Natomiast on generalnie zaczął obserwować młodzież i dzieci. Gdzie? Na placach zabaw, na korytarzach w szkole, na lekcjach i tak dalej. I on powiedział tak, jak mamy być mądrzy jako pedagodzy, jako nauczyciele, to musimy na tym całym morzu tych takich normalnych, że tak powiem, niesnasek wyciągnąć na wierzch rodzaj najpoważniejszej agresji, czyli jest całe morze tych takich niepoważnych rzeczy, a my musimy umieć, żeby się z tego wynurzyła ta poważna rzecz i żebyśmy mieli definicję i powiedzieli, to jest ta poważna. I on stworzył definicję czegoś, co tak naprawdę nazywało się mobbing w tamtych krajach, później Niemcy dalej mówią mobbing, my mamy mobbing, bo to jest odpowiednik tego u dorosłych mamy w kodeksie pracy na przykład. Jak zaczęli ludzie pisać o tym po angielsku, to zaczęli używać pojęcia bullying. Ktoś powie, no dziwne słowa to są w sumie, tak? Nie takie codziennego użytku. Dlaczego nie mamy polskiego słowa? Powiem Państwu, od lat w Polsce się mówi o agresji w szkole. I to jest pojęcie bardzo pojemne. Worek z napisem agresja w szkole to jest taki, żebyśmy się w nim utopili i w nim jest wszystko. Od rzeczy mało poważnych po bardzo poważne. Jak ja bym miał powiedzieć polskie słowo, tylko my rzadko go używamy, to bym powiedział, że mowa o znęcaniu się, nękaniu kogoś. Czyli to by był odpowiednik bullyingu. No dobra, ale przełóżmy to na życie. Zobaczcie. Zacznijmy od tego, że, że, że trzy rzeczy muszą, jak, jak te trzy rzeczy się dzieją, to bym powiedział, że w naszej szkole, w klasie, gdzie jesteśmy wychowawcą, czy w szkole, gdzie jesteśmy dyrektorem, to powinniśmy dzwonić na alarm. To znaczy, że mamy gorącą sytuację i powiem Państwu dlaczego za chwilę. Natomiast najpierw powiem o tych trzech rzeczach, dobra? Powtarzalność. Logiczne to są rzeczy, one nie są kosmiczne jakieś. Po pierwsze, żeby był bullying, to to musi być coś, co jest pewnym zwyczajem, pewną regularnością. To się dzieje i powtarza. Jak długo? Hmm. Znam przypadki, że trzy lata na przykład, tak? W danej szkole ktoś takiego czegoś doświadcza, a są nawet tacy, którzy przy tranzycjach dalej pozostają ofiarami bullyingu, czyli stają się z podstawówkowiczów gimnazjalistami i dalej, a ciągle pełnią tą rolę. Natomiast wiecie Państwo, dlaczego to możemy, może nas zmylić?
Bo często nam się kojarzy, że ten bullying to muszą być poważne rzeczy. One nie muszą być poważne. Jak idę sobie w górach z plecakiem otwartym i za mną wędruje ktoś dowcipny i klęka, podnosi kamyczek, wrzuca mi do plecaka, bo widzi, że mam otwarty, to ja przez jakiś czas nic nie czuję, prawda? No bo mówię, no, no jak mogę poczuć taki mały kamyczek? Natomiast jak on tak będzie wrzucał przez całą podróż, to pewnie się wywalę gdzieś tam na końcu, bo to będzie już za ciężkie. I trochę tak jest z bullyingiem, że wcale nie muszą inni uczniowie robić komuś rzeczy nie wiem jak poważnych, po to, żeby ktoś w pewnym momencie tego nie wytrzymał. I to można, może umknąć, bo powiedzmy, że widzimy jakiś incydent, nie? Uczeń przeżywa, nie? A my mówimy, taką głupotę przeżywa, jest chyba troszkę nadwrażliwy, no nie? Ale jeżeli to jest pewna reguła i to się dzieje ciągle, no to nie do końca. Jest to poważniejsza rzecz. Co się dzieje, kiedy mam taką powtarzalność? Dzieje się po pierwsze to, że to mi się jakby dodaje wszystko w głowie, tak? I, i jakby emocje, których doświadczam, mi się dodają, ale to nie koniec. Dzieje się też coś takiego, że ja przewiduję, że to znowu będzie. Czyli jak ja mam pójść jutro do szkoły, to ja mówię, o, mm, szykuje się ta sama historia. I są uczniowie, ja znam takie <laughs> sytuacje, gdzie naprawdę uczeń zaczyna mieć objawy, jakby był chory, tak? Wymiotuje, rodzice mówią, zatruł się czy coś, a to jest sytuacja typowo psychosomatyczna, taka związana jakby z somatyzacją lęku, gdzie jak tylko ma już nie pójść do szkoły, to jest zdrowy nagle, nie wiadomo dlaczego. Po drugie, czyli ta powtarzalność jest logiczna. Wiecie Państwo, może nie być powtarzalności, kiedy incydent jest bardzo poważny, kiedy się kogoś, nie wiem, publicznie poniży czy coś. Natomiast generalnie, kiedy mówimy, że tak powiem, o zwykłych takich czynach, no to mówimy o powtarzalności. Ale jest coś ważniejszego. Nawet jak się ktoś ciągle kłóci i jest powtarzalność, to niekoniecznie to jest bullying. Na przykład dwóch się ciągle żrą się. No zdarzają się takie pary, to nie jest dobrze, ale to nie jest bullying. To nie jest bullying. Musi być nierównowaga sił. Co to znaczy? Sprawca bądź sprawcy są silniejsi od ofiary. I wiele osób, jak to słyszy, no to mówi, no to przecież jest jasne, sprawca bądź sprawcy są silniejsi od ofiary, to przecież sytuacja jest prosta, to duży bije małego. Ja Państwu powiem kiedyś, jak prowadziłem <laughs> mediację, przyprowadzono mi sprawcę i ofiarę, to znaczy sędzia skierował sprawę do mediacji. Duży gimnazjalista z drugiej klasy przestawił nos, także tamten miał orzeczenie lekarskie takiemu knyplowi, też z drugiej klasy tej samej. Jakbyście to Państwo zobaczyli, to byście powiedzieli, no jest nierównowaga sił, nie? Hm. Jak zacząłem prowadzić tą mediację, w której mogli uczestniczyć rodzice, ale zrezygnowali, bo nie muszą, yy, to ja ich zapytałem, czy kiedyś między nimi było dobrze. Oni mówią, tak, bo myśmy się poznali dopiero w pierwszej klasie w tym gimnazjum. Ja mówię, dobra, to opowiedzcie, jak się zaczęło między wami psuć. I oni mi opowiedzieli bardzo spójną historię, bo razem byli przy tym. Jak to ten duży, super spokojny, wielki, ale taki bardziej powoli myślący, Jak ten spokojny sobie elegancko próbował w tej klasie jakoś zaistnieć, a za każdym razem jak coś mówił, to ten mały mówił coś tak ironicznego i tak dopinającego, że wszyscy gromkim śmiechem się z tamtego śmiali. Ale on był cierpliwy. On rok mu nic nie zrobił. W drugiej klasie gimnazjum przed wychowaniem fizycznym przebierał się, yy, przebierają się i ten mały coś wymyślił znowu na niego i coś powiedział, co spowodowało gromki śmiech. Ale też wszystko było dobrze. Po wyjściu ze szkoły tego dnia duży szedł z kolegami, a mały gdzieś nieopodal. I mały coś przypomniał tą sytuację, coś tam na, wspomniał, do, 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 znaczy jakby nawiązał do tego, co było tego dnia, wzbudziło taki śmiech. I do dużego powiedział któryś z kolegów jedno zdanie. Ty sobie dajesz tak wrzucać? A tamten mówi nie. Raz go w życiu rąbnął, ale rąbnął go tak, że przestawił nos. Czyli ta nierówno... Czemu to mówię Państwu? Nie tylko, żeby opowiastkę opowiedzieć. Ta nierównowaga sił czasami może nas zmylać. Ona czasami może wynikać typowo z takiej przewagi psychologicznej, że ktoś jest bardziej wygadany czy coś. Bo przewagę fizyczną zobaczymy. Jak widzimy wielkiego, co bije małego, to to jest jasne. Natomiast jest mniej jasne, kiedy jest taka przewaga typowo o charakterze psychologicznym i to chcę na to zwrócić uwagę. Yy, ona też może wynikać, ta nierównowaga sił, i najczęściej wynika z najprostszej rzeczy, że nie ma Herkulesa przeciwko wielu, jak mówi przysłowie, tak? Że jest wielu na jednego. Pięciu go nie lubi, pół klasy go nie lubi, tak? Wszyscy gdzieś, grupa się łączy przeciwko komuś. I to jest najczęstsza przewaga, że ktoś ma poczucie ja sam, a oni wszyscy przeciwko mnie. No i wreszcie najtrudniejsza rzecz, znaczy taka najbardziej według mnie dyskusyjna. Ja bym się kłócił z Feldhausem, bo on mówi o intencjonalności, że sprawcy się tym bawią, że robią to specjalnie. Robimy to, żeby ci dowalić, robimy to, żeby ciebie zabolało, robimy to, żebyś cierpiał i tak dalej. Nie jest tak zawsze. Bo bardzo często jest tak, że szczególnie początki tego bullyingu, wiecie Państwo jakie są? Są takie, że ktoś na początku tego bullyingu, jakby można powiedzieć, yy, robi to dla żartu, żeby zaistnieć w grupie kompletnie bezrefleksyjnie, a ta intencja się pojawia dopiero później. Ale ktoś powie, a co nas to obchodzi taka teoria bullyingu? To ja Państwu powiem, powinna nas super obchodzić i powinniśmy być na to totalnie czujni. Ktoś zapyta dlaczego. Odpowiadam. Nie ma żadnej wątpliwości, żadnej, bo to się bada od czterdziestu lat. Ja sam zrobiłem na ten temat w tym roku na przykład duże badania, których jeszcze nawet nie zdążyłem opublikować, że ci, którzy doświadczają takiego czegoś, szczególnie długo, na przykład pół roku, w każdym wieku, czy to dotyczy dzieci z podstawówki, czy to dotyczy gimnazjum, czy szkoły ponadgimnazjalnej, ci, którzy doświadczają, dorosłych to dotyczy nawet, którzy doświadczają mobbingu w pracy, ci, którzy doświadczają tego, mają dużo gorsze wskaźniki zdrowia psychicznego, ale wiecie Państwo, jakie te najpoważniejsze. Na przykład jak się mierzy takim testem Becka depresję, takim samoopisu, to potrafią mieć ofiary sześciokrotnie wyższe wyniki niż ci, którzy nie są takimi ofiarami.
Jak się pyta dzieci o takie i młodzież o najtrudniejsze rzeczy, czy kiedyś miałeś myśli w ciągu ostatniego roku, że twoje problemy mogłyby załatwić, gdybyś sobie coś zrobił, odebrał sobie życie i tak dalej, to nawet takie wskaźniki są dużo wyższe u tych, którzy są ofiarami. Pojawiają się te zaburzenia psychosomatyczne, czyli kupę dolegliwości, boli mnie to, boli mnie tamto, dzieją mi się różne rzeczy, a jestem zdrowy, no nie? Czyli jakby inaczej powiem, nie ma żadnych wątpliwości, nawet jak się robi tak zwane badania podłużne. Wiecie Państwo, podłużne są ciekawe, podłużne są takie, tego samego człowieka badam co dwa trzy lata i to są bardzo drogie badania, ale powiem Państwu, że jak takie badania się prowadzi na przykład, to jest ciekawe, żeby to wiedzieć, jest taki australijski projekt temperamentu, ludzie mają teraz czterdziestkę powiedzmy, mniej więcej, a od podstawówki są badani. Czyli co się u nich zmienia, to powiem Państwu, że tam wyciągnęli grupę ofiar bullyingu z podstawówki. No gdzie jak ktoś miał czterdziestkę, kiedy on chodził do podstawówki? A wskaźniki zdrowia psychicznego ci ludzie mieli gorsze niż, yy, w wieku czterdziestu lat niż rówieśnicy. Ci inni z tego badania. Czyli nawet te efekty zostają długo, ale jak Państwo nie przekonują badania, to powiem Państwu historię bardziej życiową. Hmm. Siedziałem z moimi studentami, których było na sali koło pięćdziesiątki, trzeciego roku studiów. No to też już tacy studenci, nie zaczynający i tak dalej. I prosiłem tych studentów, żeby opowiadali, opowiedzieli mi, któż to taki u nich był ofiarą bullyingu, jak już wiedzieli, co to jest ten bullying. No i powiem Państwu, że jedna ze studentek zaczęła taką opowieść. Mówi tak, u nas w szkole, mówiła o gimnazjum. Mówi, u nas w szkole była dziewczyna i ta dziewczyna, mówi, tam się rozwiedli rodzice, oni, ona, o, i ona z mamą musiała się wyprowadzić, nie miała pieniędzy i to się odbijało na jej wyglądzie, ubiorze i tak dalej. I inni do niej mówili, weź se słomę z butów wyjmij, ty masz słomę w butach, weź tam, prawda, ty masz wiejskie ubrania. I opowiada w ten sposób, a opowieść trwała może z trzy cztery minuty. I ona tak mówi o tej dziewczynie i w pewnym momencie poryczała się tak strasznie, że ja naprawdę się musiałem dużo napracować przy tym jej publicznym rozpłakaniu się, żeby jakoś pozamykać tą sytuację. I co powiedziała, to byłam ja. Czyli jej się wydawało, że ona ma tak pozamykaną tą sprawę i to jest taka stara historyjka, że ona będzie w stanie spokojnie opowiedzieć tą historię. Nie zaczęłaby tej opowieści, gdyby wiedziała, że on tego nie uniesie, nie? No bo przecież to dziwna sytuacja i co najmniej trudna. A ona się tak rozryczała totalnie, że po prostu w pewnym momencie się, widać było, że studenci się wystraszyli tej reakcji, bo to była tak mocna reakcja emocjonalna. Czyli ja chcę powiedzieć coś bardzo ważnego. Jak to pomylimy ze zwykłymi, jak to będziemy mieli w szkole i pomylimy to ze zwykłymi różnymi takimi rzeczami, to to może być bardzo poważna sytuacja i bywa bardzo poważna, tak? Czyli jak ktoś coś takiego zbagatelizuje. I powiem Państwu teraz, jak to wpływa na uczniów, bo mówimy, to wpływa na ofiarę. Pewnie, że wpływa na ofiarę. Wiecie Państwo, na kogo wpływa? Na wszystkich w klasie i w szkole. To wpływa na sprawcę, ta sytuacja, który też w jakiś sposób no, funkcjonuje, ale też na wszystkich, którzy są świadkami. Ale wiecie Państwo, jak się możemy pomylić? Ja mam takie pudełko, nie będę go wyciągał, ale opowiem Państwu o nim. Opowiem Państwu.